Drodzy czytelnicy Law Business Quality, chciałabym Wam życzyć przede wszystkim niesamowitej odwagi do tego, aby być przedsiębiorczymi, aby każdy z Was zrozumiał, co ta przedsiębiorczość dla Was znaczy i odkrył tą swoją niebywałą, wyjątkową unikalność, jaką możecie dać całemu światu.
Z okazji dziesięciolecia magazynu życzę przede wszystkim e, czytelnikom, ale też i twórcom dużo pasji w tworzeniu tak inspirujących tekstów.
Z okazji dziesięciolecia magazynu redakcji życzę kolejnych sukcesów, świetnych tematów i kontynuowania pasji w stawianiu ważnych zagadnień. Z kolei czytelnikom życzę, żeby każdy numer przynosił im inspirację, wiedzę i narzędzia do rozwoju własnego i rozwoju osobistego.
To jest gazeta, to jest um, miejsce spotkania ludzi sukcesu. Właśnie um, dlatego zapraszam każdą osobę, każdą kobietę, każdego mężczyznę, który czuje się osobą sukcesu, a przecież każdy z nas jest człowiekiem sukcesu. Zapraszamy do udziału, do współpracy, do naszej prezes, pani Ilony Adamskiej. Przyjdźcie, bo naprawdę warto. dziesięć lat, a za dziesięć lat będzie nas dwa razy tyle albo i więcej.
To, co podoba mi się i za co szanuję magazyn i też całą twórczość Ilony, to to, że zwraca uwagę na autentyczne wartości, które niosą właśnie y, takie mocne przesłanie, które nie są banalne i które są bardzo etyczne.
Jak usłyszałam od Ilony Adamskiej o tym, że reaktywuje magazyn w wersji papierowej, to szczerze mówiąc aż zapiszczałam. Ponieważ w dzisiejszych czasach mamy tylko online i nic więcej. Natomiast ten smak i ten samopoczucie, jak się dotyka gazety przy kominku, przy kubku fajnej kawy, przenieście się z powrotem do tych czasów, gdzie nie tylko internet rządził, ale właśnie tradycyjny papier.